Dzisiaj protestujemy przeciwko sytuacji, która ma miejsce w podkomisji sejmowej. Na ostatnim posiedzeniu podkomisji sejmowej nasz projekt obywatelski to nie jest projektem obywatelskim, który miał być projektem wiodącym. Jest to projekt już Platformy Obywatelskiej. Ja bym dodał i chyba się nie mylę, projektem deweloperskim.
Posłanka Sibińska jest głównym adresatem naszych postulatów, ponieważ jest przewodniczącą komisji, która pracuje nad ustawą o rodzinnych ogrodach działkowych i według nas te prace nie podążają w takim kierunku, w jakim życzyli sobie tego obywatele, podpisując w ilości miliona osób projekt obywatelski. No i mamy też obawy, że projekt, nad którym pracuje podkomisja, nigdy nie ujrzy światła dziennego, ponieważ są tam wprowadzane takie artykuły, które Komisja Infrastruktury i Komisja Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej skierowała z powrotem do następnych prac podkomisji. Także jest odbijanie piłeczki między komisją i podkomisją i te prace się ślimaczą, a zostało już tylko 120 kilka dni dokładnie.
PZD! Nie dajmy się! PZD! Nie dajmy się! Przyszliśmy porozmawiać! Nie dajmy się!
Sejm stracił już 14 miesięcy z 18 wyznaczonych przez Trybunał Konstytucyjny na uchwalenie nowej ustawy. Bez niej 21 stycznia 2014 roku ogrody znajdą się w próżni prawnej.
Ja jestem działkowcem od 42 lat i nikt mi nie wmówi, że ja jestem przeciwko działkowcom. Jestem za tym, żeby te ogródki pozostały w tym zakresie uzgodnionym wcześniej przez zarządy ogródków, a także przez pracę w Sejmie.
Ja żadnych transparentów nie widziałam i każdy ma prawo pisać na transparentach, co chce. W związku z tym trudno mi się odnosić do czegoś, czego nie widziałam.
Podstawowy zarzut działkowców wobec pani to to, że opóźniają się prace nad tą ustawą.
No, to chyba jest zły adres, jeśli chodzi o mnie, ponieważ muszę powiedzieć, że odkąd zostałam przewodniczącą podkomisji działkowej, komisja zebrała się już kilkanaście razy. Pracowaliśmy bardzo długo, w sposób wytężony i wypracowaliśmy zapisy, które daliśmy do oceny poprzez Ministerstwo Sprawiedliwości, Skarbu Państwa, Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Transportu. Takiego działania zabrakło wcześniej, bo gdyby poseł Kownacki po wyborze projektu obywatelskiego jako projektu wiodącego przesłał ten projekt do zaopiniowania przez poszczególne ministerstwa, mielibyśmy materiał podczas prac podkomisji.
W tej chwili jesteśmy na etapie uwzględniania uwag wysłanych przez poszczególne ministerstwa oraz poprawek zgłoszonych przez przedstawicieli Komitetu Inicjatywy Obywatelskiej. Jeśli mogę powiedzieć o opóźnieniu prac, to absolutnie nieuprawnione jest twierdzenie, że posłowie Platformy Obywatelskiej opóźniają pracę, bo destrukcje w pracach podkomisji uprawiają niestety posłowie PiS-u, posłowie SLD, którzy wychodzą z komisji, nie wnoszą merytorycznych uwag, awanturują się. No i niestety funkcjonuje to jak funkcjonuje, ale pracujemy. Jestem przekonana, że pracę podkomisja skończy w przyszłym tygodniu i będziemy mogli przekazać nasze sprawozdanie do Komisji Infrastruktury i Komisji Samorządu Terytorialnego.